17 lipca 2013 roku w Miejskim Ośrodku Sportu i Rekreacji w Łodzi odbył się drugi camp Marcina Gortata. Środowy trening zaplanowano na godzinę 10. Łącznie na camp przyszło około 80 chłopców i dziewcząt w wieku 9-13 lat. Gdy po kilkunastominutowej rozgrzewce nasz jedynak w NBA wyszedł na parkiet, rozległy się ogromne brawa. Następnie Gortat razem z trenerami ze swojej grupy przez półtorej godziny trenował z młodymi koszykarzami różne elementy gry. Dzieci miały się od kogo uczyć, bo oprócz lidera reprezentacji Polski camp prowadził m.in. Jared Dudley, kolega Gortata z Phoenix Suns, a obecnie zawodnik Los Angeles Clippers. Zawodnicy NBA cały czas chodzili między czterema ćwiczącymi grupami, rozmawiali z młodymi koszykarzami oraz pokazywali im, jak mają wykonywać kolejne zadania. Po zakończeniu treningu Gortat tłumaczył odpowiedzi Dudleya dzieciom na pytania, które musiały zadawać po angielsku. Potem pytania zaczął zadawać skrzydłowy Clippers. Za każdą dobrą odpowiedź dzieci otrzymywały nagrody. Były nimi koszulki Phoenix i reprezentacji z autografami zawodników, koszulki Fundacji Gortata, czapki i opaski. Każde dziecko mogło zachować także treningową koszulkę i piłkę z kampu, a na pożegnanie otrzymało dodatkowo zestaw pamiątek złożony m.in. z plakatów i koszulek. Laureatami kampu w Łodzi zostali Weronika Hip oraz jeden z największych talentów polskiej koszykówki, 13-letni Przemysław Gołek.
Teraz widzę tutaj zawodniczkę, która któregoś dnia może naprawdę ułożyć sobie życie niesamowicie dzięki koszykówce. I ona dzisiaj zostanie MVP, otrzyma komputer, ponieważ to, co ona zrobiła z piłką dzisiaj, tak jak ona potrafi ćwiczyć, tak jak ma koordynację ruchową. Mam wrażenie, że to jest dziecko Lisy Leslie i Kareema Abdula-Jabbara chyba razem stworzone.
Po zakończeniu części dla najmłodszych zorganizowano drugą część kampu, czyli Junior NBA. Takie wydarzenie jest organizowane w Polsce po raz pierwszy. Junior NBA to zajęcia dla młodzieży w wieku 14-17 lat, a ten trening prowadził trener Neil Meyer, który pracował w sztabach Portland Trail Blazers, Los Angeles Clippers oraz Denver Nuggets. W latach 2007-2009 trener Meyer był również indywidualnym trenerem największej gwiazdy NBA, LeBrona Jamesa.